Cześć, jestem Magic by Filip. W dzisiejszym odcinku pokażę sztuczkę o nazwie Karta w telefonie. Zapraszam do oglądania. Mam tutaj talię kart. Wszystkie karty są różne. Teraz powiedz stop w dowolnym momencie.
Stop.
Tutaj zatrzymałaś się na piątce kier. Ok, odłożę sobie tutaj talię i żeby zaznaczyć tą kartę, podpiszę się MBF jako Magic by Filip. Tutaj MBF. Ok. I włożę kartę do talii. Teraz położę tutaj talię i wezmę telefon. Tak, telefon. Ok. I wystarczy przyłożyć telefon do talii i karta przeteleportowała się z talii do telefonu. Ale wystarczy jeden ruch i karta, twoja karta, znajduje się w mojej ręce. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco. Możesz też wbić na moją stronę na Instagramie i Facebooku, do których link oczywiście macie w opisie. Tydzień temu wpadł film na kanał jak stosować karty. Teraz pytanie do Was, czy chcecie tutorial jak rzucać kartami? Napiszcie w komentarzu. A teraz do następnego odcinka. Cześć!